Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, no i w dzisiejszym odcinku odbierzemy sobie nagrody za Squad Battles. Myślę, że powinna to być ranga złoto jeden, ale zobaczymy, więc przejdźmy do odbioru tych nagród i zobaczmy, jest to chyba ranga złoto jeden. Tak jest, mamy tą rangę, więc y, okej, otworzymy sobie te paczki, no i zobaczymy, czy uda się trafić jakąś fajną kartę. Na początku może otworzymy mieszaną paczkę piłkarza Prime, zobaczymy, czy będzie coś dobrego. Jest to złota karta, jest kampania, ok, zawodnik oceniony na osiemdziesiąt, więc y, te niżej oceny karty powysyłam sobie do klubu, żeby je przepalić w S B C O Player Picki. Więc okej, wysyłamy sobie ich do klubu. No i przejdźmy teraz do kolejnej paczki, może teraz duża złota paczka premium. I zobaczymy, czy będzie jakaś karta fajna. Zobaczmy, jest Halstenberg osiemdziesiąt dwa overalla. Ok, więc chyba sobie go wyślę na listę transferową. A resztę kart powysyłam do klubu, więc ok, wyślemy go sobie na listę transferową. No i zobaczmy, co jeszcze jest. No sporo kart złotych zwykłych, więc one się przydadzą do S B C O Player Picki. O, jest bramkarz portugalski, on akurat może trochę kosztować, bo Portugalczycy przydają się do swapów, więc sobie też go wyślę na listę transferową. No i okej. Okay. Zobaczmy, co jeszcze jest. Jest styl gry jastrząb, jest cień. Bardzo przydatne style gry. Okej, jeszcze jest snajper, jest parę kontraktów. O, jeszcze mamy złotą paczkę, więc mamy paczkę w paczce. Więc okej, wyślimy sobie to do klubu, odbiorę sobie tą paczkę. I jeszcze mamy dwa duplikaty, więc tego zawodnika wyślę na listę, na listę transferową. No to Tifo sobie squickselluję. Więc okej, otworzymy sobie... A, to jest paczka kontraktów. Myślałem, że to jest jakaś lepsza paczka, ale okej, więc otworzymy sobie tą paczkę. Tu oczywiście będą kontrakty. Więc sobie to szybko wyślemy do klubu. I przejdźmy do ostatniej paczki na dzisiaj, czyli złotej paczki piłkarzy premium. Zobaczymy, tu może akurat coś fajnego będzie. Jest to złota karta i zobaczmy, jest Miranda, więc akurat dosyć średnio. Ale sporo rzadkich zawodników, więc oni przydadzą się do S B C O Player Picki. Więc okej, wysyłam sobie to wszystko do klubu, no i pokażę jeszcze mój zespół, bo planuję w nim dokonać kilku wzmocnień. A widzicie, tak wygląda mój zespół, no i obecnie wykonuję wyzwanie o, Amiri, o Amiriego. No i jego wstawię do, na środek pomocy zamiast Emre Cana, bo myślę, że może być on bardzo fajnym wzmocnieniem do środka pola, no i będę mógł sprzedać Emre Cana. No i też zastanawiam się nad wzmocnieniem w ataku, no bo powiem wam, że ten Ronaldo gra mi się bardzo fajnie, ale jednak nie czuję, żeby on robił aż taką różnicę jak jeszcze kilka miesięcy, te miesięcy temu. Więc zastanawiam się nad sprzedażą Ronaldo oraz mógłbym też sprzedać Baileya, którego mam na ławce, no bo planuję zrobić S B C o Wamangitukę, więc ten Wamangituka może być fajnym super zmiennikiem. No i wtedy mogę sprzedać Baileya i za niego dostanę trochę monet, za Ronaldo też i za Cana. No i zastanawiam się nad kupnem Lewandowskiego w wersji Toty, no bo jest to karta, którą bardzo chciałem zagrać w tej FIFA, no a ten Lewandowski na swojej karcie Toty ma naprawdę niesamowite statystyki, ma bardzo fajne tempo, chociaż dałbym mu styl gry podnoszący jeszcze bardziej to tempo. No ale ma też naprawdę niesamowite strzały, podanie oraz dribbling, więc myślę, że chyba zdecyduję się na tą kartę, tylko że może poczekam parę dni, bo poczekam, aż wyjdzie S B C Totsa z Bundesligi, więc mo bo może akurat tam uda się trafić Lewandowskiego. No jeśli nie trafię go w tej paczce, no to pewnie wtedy sprzedam Ronaldo, Cana oraz yy, Baileya, chociaż Baileya tak chyba sprzedam wcześniej oraz Cana, no bo za Cana wskoczy Amiri. No natomiast Baileya wskoczy na ławkę Wamangituka, bo myślę, że on może być on naprawdę niesamowitym super zmiennikiem. No i później sprzedam też Ronaldo i kupię Lewandowskiego w wersji Toty.
No ale dobrze, myślę, że w tym odcinku to było już tyle. Jeżeli ten film wam się spodobał, to stawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. A ja dziękuję wam za oglądanie i cześć.